Cześć dzieciaki! Cześć, cześć! Witamy Was dzisiaj bardzo serdecznie razem z naszą biblioteczną sową Wolumeną. Piąteczka! Zapraszamy Was dzisiaj, kochani, na niezwykłą podróż do bardzo dalekiego kraju. Ciekawe, kto z Was zgadnie, dokąd się udamy.
Grecja.
Nie, nie, nie.
Włochy.
Nie, nie, nie. Sowo Wolumeno, dokąd nas zabierzesz?
Do Afryki.
Moi drodzy, polecimy razem do Afryki. Ale zanim się tam udamy, nauczymy się powitalnego afrykańskiego tańca, aby pięknie przywitać mieszkających tam tubylców. Jesteście gotowi?
Tak.
To zaczynamy. Wyciągamy ręce do przodu i naśladujemy gesty, które będę pokazywać. Na słowa epoi klaszczemy w nasze nóżki. Epoi. Jeszcze raz. Epoi. Na słowa taj, taj klaszczemy w nasze dłonie. Taj, taj. Taj, taj. Na słowa e pięknie się kłaniamy naszym tubylcom. I jeszcze raz. E. Na słowa tuki, tuki głaszczemy nasze główki. Sowo Wolumeno, ty głaszczesz swoje piórka. Skoro znacie już nasz powitalny taniec, możemy wyruszyć w drogę. Rozkładamy nasze skrzydełka, najpierw prawe, potem lewe i wzbijamy się do góry, lecimy. Kręcimy się do góry, do góry, lecimy, kochani, jeszcze trochę do góry. Jesteśmy już bardzo, bardzo wysoko. Spójrzcie, cóż tam widać w dole. Cóż tam widać?
To góry. Morze.
Góry, morze, sowo Wolumeno, palma kokosowa. Czyżby to już Afryka? Spójrzmy przez lornetkę. Zobaczcie, wioska tubylców. Machają nam, pomachajmy im. Czas lądować, kochani. Lądujemy, lądujemy, lądujemy. Hops. Jesteśmy w Afryce. Strasznie gorąco. Ale czas powitać naszych tubylców. Moi drodzy, jesteście gotowi?
Jesteśmy gotowi!
Wciągamy rączki do przodu i zaczynamy. Kłaniamy się. I tuki. I kłaniamy się.
I tuki. I tuki. Tuki. I tuki. Pięknie, moi drodzy. Myślę, że nasz taniec bardzo spodobał się tubylcom, ale zrobiło się bardzo późno. Czas już wracać. Dlatego też rozkładamy prawe skrzydełko, lewe skrzydełko. I moi drodzy, wznosimy się do góry. My Wam serdecznie dziękujemy. Było bardzo miło. Zapraszamy już jutro na spotkanie z sową Wolumeną. Do zobaczenia. Pa, pa!